Leci. Leci kabarecik. Nagrywanie. Dobra. Jademy. Czekaj.
Musiałem z tamtej strony stanąć, na
Tu nie ma słońca, Janusz. Witamy wszystkich. Dzisiaj pierwszy lipiec, godzina siódma pięćdziesiąt osiem. Nie wiem, czy będzie widać na zegarze D C F, ale spróbujemy się to zrobić. Jest. Widać? Nie widać. Za blisko. Będziemy za chwilę wypuszczać gołębie. Jest siódma pięćdziesiąt osiem. Tutaj kolega Janusz będzie odcinał plomby. Dobra, Janusz, odcinamy. Jademy z tym siatem. Przecież wsadzić tak mocno. Wsadź to tam i ukręć. No i dobre, zostaw. I jademy dalej. Jest. Następno. Plomby mocne to.
Mocno.
No, ury, normalnie to urywaj to. Jak my tyle dojechali, to już nas tu nic więcej nie. Jest, słońce świeci. To jest... Trzeba patrzeć, wiesz, żeby wszystkie były dokładnie odcięte, bo poszło, ja? Jest pięknie. Ta jest pusta klotka. Jest. Pogoda jest chyba idealna na wypuszczenie dzisiaj. Nie wiem, ile będzie stopni, ale kole piętnaście, więcej nie będzie, nie?
piętnaście jest.
piętnaście na aucie żeś patrzył? No, no to bajka. Potem plomby trzeba będzie posprzątać tu. Parking to jest taki do kamperów. Z sześć kamperów tu stoi.
To jest...
To jest pusty kosz. I no trzeba otworzyć ten, no, otwórz tą. Do góry, o, pięknie. Jademy dalej. Teraz jademy tu. Kabina. Jeszcze przypomnij mi potem, żeby włączył ta kamerka na tym dachu. Mhm. <laughs> Plomby pozbieramy do wiaderka, jakby ktoś chciał popatrzeć, to, to będą.
No.
A, tam.
Jakbyś nie chciał, to by uleciały, wiesz?
No, czekaj. O, no to przymknij to. Bo to za... kosz trzeba pociągnąć do nas. Wiesz, żeby on się nie otworzył prędzej. O, tak.
Te są puste.
To jest puste. Jademy dalej. <clears throat> Jadymy. Nie wiem, co tu jeszcze na zegarze D C F, żeby pokazał da... A, siódma zero pierwsza było? A, a nie, ósma jeden jest. Dobra, dobra, mamy. No, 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 trzeba ich podciągać trochę, bo kosze są troszkę luźniejsze i góra jeszcze, Janusz. O, pięknie. Teraz jeszcze tu poczytamy ta plomba, poczytaj ją, jaką ona tu ma numer.
F cztery cztery siedem dziewięć siedem dziewięć osiem.
To jest ta gówno. No, uci-, utnij ją zaraz. Bo zaraz ta korba wsadzimy i no jeszcze poczekamy, wiesz? O, pięknie. To potem korba se wsadzi, że to...
Dobra, ja włożę już.
Czekaj.
Idziemy tam drugą stronę.
No, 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 oczywiście. Tu jest cało pusto kabina, żeby nie było niedomówień. Tu mamy flagę z Maratończyka Wadowice. Dziękujemy też za pomoc, którzy nam pomogli to zrealizować. Nasza, Związkowi Zawodowemu przede wszystkim z Pniówka Z Z G. No i jadymy dalej. Pięknie. Pięknie. No, to ino dobrze świadczy, że, że nic nie było robione. Tak jak to było na Wilczej zaplombowane, tak to wszystko jest. Słoneczko świeci. Elegancko.
Który trzyma jak Żyda za serce.
No. Dobrze, są mocne, wiesz. No to nie wyciągaj, to samo odpadnie chyba, nie? Ósma trzy jest, no. Trzy minuty, no już zeszło. Pięknie. Idzie ogień. Chciałbym, żeby ten zegar D C F pokazał datę, ale może się uda. Wysoko, nie? Drabinka by się przydała. Jest. No jedni stoli w kolejce za, za rozumem, a drudzy za wzrostem.
No.
<laughs> Dobra, to potem pozbieramy wszystko.
Ostatnia.
Czekaj, i teraz jeszcze pójdę, ta kamerka włączy na tym dachu. Wiesz? Jest ósma cztery, nie wiem, czy to będzie widać. Jest widać. Będzie pięć minut opóźnienia, ale to nic nie robi. pięć minut nie ma. Tu mamy kibiców dużo. Tu to jeszcze więcej. Gołębie leżą. No. Tu baranki się pasą.
Ale chodź tu, otworzymy tą stronę i obejdziemy auto tam i tam. Wiesz?
To czekaj, ja sobie stanę tam dali, żeby cię było widać fajnie. Czekaj.
Przestań pod słońcem.
Wszystko mamy, ja? No, dobra, ja. No i startujemy, panowie. Janusz, kosz jeden! Kosz! Kosz! Nie tu. Tu. Dawaj, drugą stroną.
Kurwa, ten, ten kulawy.
O, tu jednego musimy. Jeden gołąb jest jakiś felerny, ale zaraz go. Ale spokój, spokój. Daj, dawaj do korby. Już. Jeden gołąbek jest jakiś zraniony, ale postaramy się go chycić. Mocniej, mocniej. Poszły. Trzeba popatrzeć, Janusz, tu jest kosz. No. Obejrzyj. Odejdź. Wszystkie kosze, po... idź posprawdzaj wszystkie kosze, czy powyłaziły.
Ja idę dookoła. No.
<clears throat> No i lecą. Chyba na wschód.
Tu są puste.
Dwie takie grupy się rozdzieliły.
No idę na wschód.
No.
Poszli na wschód, patrz.
Trzeba tamtego gołębia złapać. Jest uszkodzone mu skrzydło ten gołąb.
Idź na tą górkę, co możesz. Gdzie on jest?
Nie wiem, czy ich dogonią, ale chyba raczej nie. A, już ich nawet nie widać.
Ani śladu. Ola. Po prostu nie ma. Tu jakieś dwa gołębie są. Patrzę, ale no nie widać. No nie ma. Poszły tam jakaś na, na zatokę, na, w kierunku, ale czemu znowu kółek nie robią? Ani śladu. Jeden gołąb jest uszkodzony. Będziemy musieli go złapać i, i przywieźć do, do domu. No ani śladu po nich.